W mojej pracy kieruję się wiedzą naukową, ponad dwudziestoletnim doświadczeniem i chęcią pomocy pacjentom.
Pracuję nieprzerwanie z pacjentami od trzydziestu lat. Najważniejszy jest dla mnie pacjent. Uczciwe i empatyczne podejście. W pracy swojej nie robię terapii dla samej terapii. Kluczową rzeczą jest określenie, jaki mamy problem i jak go rozwiązać.
Przede wszystkim nie straszymy pacjenta. Nie uzależniamy pacjenta od naszych usług i stosujemy indywidualne i przyjazne podejście.
Bardzo ważną rzeczą w naszej pracy jest holistyczne podejście do pacjenta.
Na indywidualne podejście, na przyjazną atmosferę, na uwzględnienie potrzeb i przekonań pacjenta, na bardzo aktualne rozwiązania, zaczerpnięte bezpośrednio ze świata medycznego, to jest ważne.
Pacjenci znajdą u nas pełną, kompleksową fizjoterapię, osteopatię, fizjoterapię stomatologiczną, fizjoterapię uroginekologiczną i specjalistyczny trening nastawiony na rozwiązanie problemu pacjenta, szczególnie bólu.
Posługujemy się terapią manualną, osteopatią, czyli zespołem takich technik, które my wykonujemy jako terapeuci na pacjentach, ale też uzupełniamy to wszystko aktualnym, profesjonalnym treningiem sportowym, medycznym, dopasowanym znowu do dolegliwości pacjenta.
Największą grupą naszych pacjentów są pacjenci bólowi. Leczymy pacjentów w stanach ostrych, podostrych, w stanach przewlekłych, jeżeli chodzi o ból. Dokładnie diagnozujemy pacjenta w gabinecie, mając na uwadze jego wcześniejsze terapie, jego wcześniejsze badania i proponujemy mu konkretne rozwiązania, nakreślając plan. Nie robimy terapii dla samej terapii, robimy terapię nastawioną na rozwiązanie problemu pacjenta.
Proces leczenia pacjenta oparty jest na leczeniu manualnym i połączeniu tego leczenia manualnego z utrwaleniem efektów na sali treningowej. Ta sala treningowa nie jest klasyczną rehabilitacją, tylko jest właściwie rodzajem sportowego e, treningu, który e, staramy się dopasować do potrzeb pacjenta, e, do dyscyplin, które pacjent uprawia. W odróżnieniu do klasycznego treningu na siłowni, my dopasowujemy trening siłowy czy, czy wytrzymałościowy, czy jakąkolwiek inną cechę chcemy kształtować do potrzeb organizmu pacjenta, bo pacjent przychodzi do nas z bólem, z pewną dolegliwością i my musimy zaadaptować proces treningowy do tej jego przypadłości.
Nie jesteśmy ludźmi z przypadku. Jesteśmy grupą terapeutów, która wyznaje podobne wartości. Szkolimy się i reprezentujemy najwyższy poziom w celu zapewnienia jak najlepszych usług i rozwiązaniu problemu pacjenta.